O, ups, królowa zarobiła od Bartusia, a Jagódka od królowej. Już tłumaczę, o co chodzi. Kupiłam jersey podkoszulkowy, sto procent bawełny, w sam raz na lato i będę szyć. Ale proszę zobaczyć, jaki tutaj król tekstyliów się znalazł, Bartuś. Ale też rodzina tutaj się zbiera, chciałaby obadać. Mogą sobie co najwyżej popatrzeć i pozazdrościć. Ładnie mi w tych kolorkach, prawda? No tutaj uwaga, Bartuś, bo masz z tyłu konkurencję. O, tutaj też Wikuś patrzy. No a tutaj Bartuś postanowił uwić sobie gniazdko albo legowisko, ale niestety tutaj przeszkadzają. Ej, mała, kogo ty zaczepiasz? Kolorki są dla dziewczyn, nie słyszałeś? No akurat, dla dziewczyn. Kto pierwszy, ten lepszy, a ja tu byłem pierwszy. Idźże mucha utrapiona. No i będę sobie tu tak leżał jak sułtan wśród jedwabi. Masz na myśli tą maminą bawełnę. No a tutaj udało mi się odzyskać materiał spod Bartusia. A tam z tyłu zobaczcie, kto jest.